Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na makaron ze szpinakiem i serem feta. Do jego przygotowania potrzebujemy 500 g świeżego szpinaku, ewentualnie mrożonego, 400 g dowolnego makaronu, 100 g słodkiej śmietany 30, ewentualnie 36, 120 g sera feta, 2 ząbki czosnku, łyżkę masła oraz odrobinę pieprzu. W pierwszej kolejności ser feta pokroimy w drobną kostkę. Oczywiście plus minus 120 g, jak damy więcej czy damy mniej, nic się większego nie stanie. Odstawiamy na razie na bok. Zajmiemy się teraz szpinakiem. Jeżeli masz mrożony, to rozmroź i odciśnij wodę. Ja tutaj mam świeży, gotowy, umyty, ale proponuję i tak przepłukać jeszcze raz, z tego względu, że tutaj mamy dużą wilgotność i bardzo szybko rozwijają się bakterie i inne dziadostwa. Z listku odrywamy twarde łodygi. Minęło jakieś 5 godzin i szpinak mamy prawie gotowy. Na dużej patelni rozgrzewamy łyżkę masła. W międzyczasie gotujemy makaron wedle przepisu na al dente. Patelnię mamy nagrzaną, wciśniemy teraz czosnek i smażymy około minuty, nie dłużej. Chodzi o to, żeby wydobyć aromat, a żeby go nie przypalić. Dodajemy szpinak i smażymy do czasu, aż zmniejszy objętość. Szpinak mamy zredukowany, dołożymy teraz śmietankę i ser i gotujemy do czasu, aż nam się ser rozpuści. Ser mamy rozpuszczony, doprawiamy do smaku pieprzem.
Wyłączamy i czekamy na makaron. Możemy podać, dokładając makaron teraz do szpinaku i wszystko razem wymieszać. Ewentualnie makaron wykładamy na talerz, a na górę wykładamy szpinak z sosem. Ja ugotowałem makaron z soczewicy pomieszany z ryżowym. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.